No cześć, skończyły się wakacje, a może niektórym się dopiero kończą, ale jesteśmy już na finiszu. Czas na zmiany, na wprowadzanie nowych rzeczy. To jest dobry okres, dlatego że wchodzimy w nowy etap, z nową energią, mam nadzieję. No i właśnie, mam nadzieję, że też z nowymi celami. Dzisiaj pojawiam się tutaj właśnie specjalnie w dwóch osobach, dlatego żeby Cię zainspirować do tego, żeby do sprzedaży internetowej podejść w nowy sposób. Sprzedaż internetowa się zmienia. Ja zmieniłem swój biznes w ostatnim czasie bardzo mocno i chcę, żebyś do tych zmian też się dołączył. Będziesz mógł dołączyć się w dwojaki sposób. O tym powiem na webinarze, na który Cię już teraz zapraszam. Co byś powiedział, gdybyś w swojej sprzedaży miał dodatkowe ręce do pracy? Takie ręce, które radzą sobie świetnie ze sprzedażą internetową, które są sprawne, zwinne i sobie fajnie po prostu <laughs> radzą, no i usprawniają Twoją sprzedaż internetową. A co byś powiedział, gdybyś tych rąk miał jeszcze więcej? Gdyby ta sprzedaż internetowa działa się w różnych miejscach tak jak trzeba. Jeśli chcesz się dowiedzieć, jak to uzyskać, to zapraszam Cię na webinar. Zapraszam Cię zarówno w sytuacji, kiedy masz własny biznes, chcesz rozwinąć sprzedaż internetową, ale również jeśli chcesz zajmować się sprzedażą internetową i pomagać innym. To jest to, czym teraz się zajmuję i chcę, żebyś przyłączył się do tego. Mam nadzieję, że znajdziesz w tym miejsce dla siebie. W takim razie zapraszamy na webinar. Tak, zapraszamy. Zapraszamy.